Cześć, z tej strony Neox oraz Koati.
Cześć.
Mamy dla Was dzisiaj wrażenia z wersji demonstracyjnej The Last of Us. No i cóż, zapraszamy do oglądania.
A jeśli to prawda? Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem. Tędy! Jeśli pójdziemy przez centrum, dotrzemy do ratusza przed świtem.
Miejmy nadzieję.
No i Pawle, no powiedz mi, jak ci się podobało demko, bo jak dla mnie było w tym demie nic.
Znaczy ja bym powiedział tak, demko jest kompletnie niereprezentatywne, biorąc pod uwagę cały ten hype, jaki wywołało Sony, Naughty Dog i wszyscy wokół. Bo to demko było dodane do God of War'a, nie?
Dokładnie.
To demko miało mieć premierę jakieś 2 tygodnie temu. Tą premierę przesunęli gdzieś hen daleko, czyli do pierwszego wczoraj, czy przedwczoraj, to było 30. No i co? Dostaliśmy demko, które pobiera się 150 mega, czy jakoś tak 130.
Tereny wokół strefy kwarantanny zostały zbombardowane. Cywilizacji najwięcej
Potem wybierasz sobie wersję językową i ściągasz kolejne gigabajty danych.
Tess, słyszałaś?
Tak, ale to było daleko.
Odpalasz to, grasz i nie wiesz, co powiedzieć, bo to jest kiepskie.
No dokładnie. Zacznijmy może od dubbingu, bo to na pewno interesuje rodzimych graczy.
No tak.
No jeżeli chodzi o mnie, no to postać Joela jest ok, ma dobrze dobranego lektora.
Tak, to jest Krzysztof Banaszyk.
Drugą babeczkę.
Cholera.
To jest koleś, który ma swój dorobek, podkładał głos w wielu produkcjach i radzi sobie.
O, jest nasz ratusz.
Jest okej.
Musimy ominąć ten bałagan.
Nie ma się do czego w zasadzie przyczepić, ale jest druga postać.
Tak.
To jest Ellie.
Tak, czyli ta dziewczynka, dla tych, co nie są wtajemniczeni, która brzmi jak 40-latka.
Ta dziewczynka.
No może przesadziłem.
Ale ona nie ma 40 lat.
No.
To jest pani Anna Cieślak, dziewczyna Czesława Mozila.
Ej, Tess!
Prawdopodobnie była obecna albo przyszła, <laughs> bo już nie wiemy.
Albo obecna, albo była, nie wiemy.
Czesio ma bogate życie intymne.
Tak.
Natomiast
Jedna z wielu. Dobra, sorry.
no kurde, no ta postać po prostu no niby brzmi poprawnie, wszystko jest okej, ale trochę nie pasuje, tak? Jak do tej sytuacji, w której ta dziewczynka się znajduje i po pierwsze
Umarł niedawno.
No w grze ona nie ma 12 lat.
to jest dziewczynka, no
<laughs>
No ona po prostu nie pasuje, tak? No i jedziemy dalej. Tam jest jeszcze jedna kobieta, która nie pamiętam, jak się nazywa, sorry.
Też nie pamiętam, ale ona chyba szybko zginie, więc spoko.
No, <laughs> w każdym razie ona też ma głos dobrze dobrany. No i co? No najważniejsze, gameplay, no. Kurde, nic nie pokazano. Trochę połaziliśmy, trochę tam nawstukiwaliśmy się po jednym klawiszu. Mieliśmy pewną scenkę interaktywną, która miała być quick time eventem, ale polegała na wciśnięciu jednego klawisza, tak jak to Paweł stwierdził swego czasu.
No.
I w zasadzie, no mieliśmy tak, skradania się troszeczkę, tak, bo spotkaliśmy.
A pod koniec tam jest końcówka ze skradaniem i nic więcej.
Wygląda na to, że zginęli, czekając na wsparcie.
Znaczy, no nie, no końcówka, no to było dwie, że dwie, na zasadzie, że ta babka pokazała, na czym polega, rzuciła cegłą czy czym tam.
Aha, jeszcze tak. Aha. Aha, tak, tak. No tak.
Clicker sobie... Clicker?
Za chwilę to zobaczycie.
Clickers. <laughs> Clicker sobie poleciał tam, gdzie to padło, no i tyle, no.
Tak, tak.
I już wiedzieliśmy, że rzucamy cegłami, żeby on tam latał. I żebyśmy...
Znaczy nie tak, to jest na pewno wstęp do gry, bo Ellie się kompletnie do niczego nie przydaje w tym gameplayu, bo no, ona podobno ma zbierać amunicję, ma nam pomagać, ma atakować innych wrogów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nic takiego się nie działo. Joel wszystko robi sam, ewentualnie ta kobieta, ta druga taka. Tam jeszcze tworzy.
Jeśli zaczną na to namierzą.
A tak to... No to jest chyba początek gry, nie?
Dokładnie, no.
Taki wstęp do wstępu.
Ciężko cokolwiek powiedzieć na temat gry po tym demku, bo w tym demku pokazano nic, kompletnie nic.
Mam wrażenie, że ten budynek zaraz się zawali.
No już nawet...
No i żeby była jasność, oceniamy samo demko, jakość demka,
Mhm. Dokładnie.
Uwaga na głowy!
nie grę, to grę będziemy dopiero oceniać.
Dokładnie. Oceniamy to, co nam po prostu dano teraz. No i tak wszyscy zakładamy, że gra... No kurde, to jest Naughty Dog, tak? Ciężko by było, żeby coś spieprzyli, naprawdę byśmy się zdziwili. Ale większe wrażenie zrobiło na mnie później zwiastun po ukończeniu demka niż samo demko.
A zwiastun był świetny. Też go za chwilę zobaczycie.
Dokładnie. Warto ukończyć demko dla zwiastuna. Tak, to <laughs> w zasadzie.
Tak, a czy zwiastun można sobie z menu odpalić też, więc nie ma problemu.
Tak. Tak. No w każdym razie no od spraw technicznych jeszcze parę słów. Jeżeli chodzi o grafikę, też nie można cokolwiek o niej powiedzieć, bo tak, po pierwsze, wszystko dzieje się w nocy, jest ciemno, więc wszelkie ewentualne niedoróbki albo piękności nie zobaczymy, tak, bo jest szaro-buro.
Ale zobaczymy kiepską trawę. Trawa jest kiepska. Gorsza niż Red Dead Redemption. O dobra, przesadziłem.
Możemy zobaczyć także tekstury są niższej jakości niż to, co zaprezentował Uncharted, aczkolwiek no, trzeba sobie zdawać sprawę, że świat gry będzie dużo, dużo większy i tutaj tak.
No tak, no Uncharted to było koryto. No tam się szło tylko do przodu, czasem w lewo, czasem w prawo i tyle. A tutaj mamy jednak...
Było ładnie zrobione koryto, gdzie myśleliśmy, że mamy super swobodę, a tak naprawdę nie mieliśmy żadnej, ale to nie przeszkadzało.
No tak. No tak.
To właśnie była siła Naughty Dog, tak? Mamy koryto, ale zajebiście zrobione. A tutaj tu dopiero się dowiemy w pełnej wersji.
No tutaj...
Aczkolwiek szału grafika póki co nie zrobiła na nas.
Jest poprawnie, no nie przeszkadza, no nie kłuje w oczy.
Udźwiękowienie... No nie, no jest dobrze.
A udźwiękowienie, no też za dużo nie można powiedzieć, no bo dubbing, no to jak dubbing wspomnieliśmy, a odgłosy wystrzałów, czy tam darcia się tych pseudozombiaków, no to jest normalnie, tak?
To jest okej, no.
Trochę mnie dziwi fakt, że non-stop zbieramy połamane nożyczki, które troszkę ich skala, ich wielkość jest według mnie za duża, no ale...
Żebyś je zauważył w grze.
Kurwa, dla mnie to jest połowa sekatora, a nie nożyczek.
Oj tam.
No ale... No, w każdym razie liczymy na to, że za 2 tygodnie będziemy się zagrywać w The Last of Us i będzie dobrze.
Albo prędzej, jeśli dostaniemy promkę.
Zobacz.
No, jeśli dostaniemy. No a to czy dostaniemy, no to się okaże. Ale nawet jak nie dostaniemy, to sobie kupimy, bo mamy... No, <laughs> może to jakoś przemilczę, bo niektóre serwisy nie.
Sprawdź, czy jest przejście.
No nie, nie, nie.
No właśnie, więc... No i tym miłym...
Tak, za niedługo recenzja Fuse.
Dokładnie. Zatem my się z wami już żegnamy. I cóż, życzymy wam miłego weekendu.
Tak.
Czysto. Chodź, Eli.
Na razie. Cześć.
Dobra, twoja kolej.
Czekaj, wiesz co, z tego miłego weekendu wytniemy, bo my to wieczorem.
Nie, no dobra. To co się wytnie, spoko.
No chodź.
No. I tym miłym akcentem się z wami żegnamy. Cześć!
Cześć.
I proszę. Okej. No dalej, dryblasie. Podaj mi rękę. Chodź. Okej. Klikacie?
Cholera, szybko, szybko, szybko!
To by było na tyle. Eli, nic ci nie jest? Poza tym, że mam pełno w gaciach? Nie, w porządku. W drogę.
Za moment. Bardzo panie proszę.
Dobra, w drogę. Przejście jest zawalone. A, to jakieś szaleństwo. Tylko nie patrz w dół. Co? Chyba żartujesz. Chodź, Eli. Da. Nie patrz w dół. Wszystko gra. Jest przejście.
O rany.
Biegacze.
Pójdę to sprawdzić. Zostań z dziewczyną.
Właźcie na górę!
Jestem pod wrażeniem, Joel.
Wynośmy się stąd.
Czemu ty nigdy się nie boisz?
A kto powiedział, że nie?
To czego się boisz?
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Jakiś czas temu ja też się o kogoś troszczyłem. A w tym świecie to prowadzi tylko do jednej rzeczy. Prosto do śmierci.
Muszę coś przemycić z miasta.
To jest tylko przesyłka.
Czemu im ufasz?
Potrzebny mi prosty sprzęt i mogę potem stąd spadać.
Chodzi o tę dziewczynkę, nie?
Chodzi wyłącznie o tę dziewczynkę.
Chyba już nie może być gorzej. Prawda?
Kurwa mać! Dobra.
Nie zauważyłeś, że jesteśmy w głębokiej dupie i to już od bardzo dawna.
Nie, tylko staramy się przeżyć.
To nasza szansa!
To już koniec, Tess!
Czego ty się tak bardzo boisz?
Łazisz po piekielnie cienkim lodzie.
Co robimy?
Musisz trafić każdym strzałem.
Wiesz, myślę, że nic nie dzieje się przez byle przypadek.
Nie musimy tego robić. Wiesz o tym, tak?
Po tym, co razem przeszliśmy? Po tym, co zrobiłam? To wszystko jest po coś.